Pielgrzymka ósmoklasistów to ich pierwszy krok w przygotowaniu do przyjęcia sakramentu dojrzałości chrześcijańskiej. Mszy świętej w licheńskim sanktuarium przewodniczył biskup Krzysztof Wętkowski, ordynariusz włocławski.
Jest to młodzież, która przygotowuje się do sakramentu bierzmowania i ma okazję w tym czasie przygotowania, u początku właściwie tego nowego roku szkolnego, katechetycznego, tutaj rozpocząć to przygotowanie. Dlatego jesteśmy wdzięczni za ich obecność, za ich udział. No i tu w tym miejscu właśnie szczególnie prosimy, aby Matka Boża też się nimi opiekowała i teraz w tym czasie przygotowania do bierzmowania, wyboru nowych szkół i przez całe ich życie.
Pielgrzymka odbywała się pod hasłem Uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Organizatorzy chcieli pokazać Kościół jako wspólnotę ludzi, którzy nie czują się samotni we współczesnym świecie.
Człowiek nigdy nie jest sam, że wspiera nas Pan Bóg, ale wspiera nas także cała wspólnota Kościoła, dlatego nigdy nie jesteśmy sami i o tym pamiętajmy, więc myślę, że młodzież dobitnie usłyszała te słowa.
Mi w dzisiejszym dniu bardzo podobało się to, że zebrało się tutaj naprawdę dużo osób, które chcą doświadczyć relacji z Panem Bogiem.
Ważnym elementem spotkania była ewangelizacja prowadzona przez księdza Przemysława Kapałę, ewangelizatora i duszpasterza młodzieży diecezji kaliskiej.
Była przedstawiona w sposób zrozumiały dla młodych. Była przedstawiona scenka z podkładem muzycznym i młodym ludziom łatwiej jest zrozumieć, jeśli coś mają przekazane, niż tylko powiedziane. Przekazane przez Słowo Boże, łatwiej jest coś zrozumieć, jak to zobaczymy.
Jak przyznają duszpasterze, młodzież to wymagający odbiorca i aby do niego dotrzeć, potrzeba odpowiednich form przekazu.
Staraliśmy się wykorzystać elementy, które są pewnie trochę bardziej bliższe im, bo elementy sportu, treningu, ale też i filmu, nawiązując czy to do boksu, czy nawiązując do kina superbohaterskiego.
W pielgrzymce ósmoklasistów wzięło udział niemal 3200 osób.